fenem jest, nie? Co źle mówię? Jest tak trochę. O, a bo coraz więcej portali jest tam w branży. Zaczynamy. Mateusz Rębecki, kolejna obrona pasa mistrzowskiego FEN, ale dawno nie trafił ci się takiej klasy twardziel naprzeciwko. Czy to był najtwardszy zawodnik, z którym się mierzyłeś w całej karierze? Nie powiem, nie wiem, ciężko mi teraz na, na tą chwilę powiedzieć, bo pamiętam tak, że z Adamem Golonkiewiczem mi i z Kajkiem Brito, e, ale ten, nie wiem czy to jest cenzura, skurwia, e, to był nie do złamania, był niesamowicie twardy i charakterny, i za, ani razu się nie ugiął, widać, że tutaj przyszedł e, walczyć, Ja niesamowite serducho i cieszę się, że mogłem się na tym etapie kariery sprawdzić, zrobić pierwszy raz w karierze swoje pięć rund i nie wiem czy wy uważacie tak, ale mi się wydaje, że każdą rundę mocno przewalczyłem. Więc jestem pełnoprawnym mistrzem, zawalczyłem na dystansie pięciu rund, co jest nie lada wyzwanie, prawda? Tak, to prawda. Powiem Ci jedno, jedno że Już od samego początku zaczynałeś, może do, do, zaczynałeś dosyć dobrze, zaczynałeś dosyć dobrze w walkach. Od samego początku nie dawałeś odpuścić przeciwnikowi kroku. Taki był plan. Na początek myślałem, że będzie dużo słabszy fizycznie. Naprawdę mega mnie zaskoczył. Nie wiem, czy mogę stwierdzić, że trochę go zlekceważyłem. Chyba na najwidoczniej tak było z prostej przyczyny. Chłopy mojego wzrostu. W ogóle nie rozumiem, jak zawodnicy takiego wzrostu w tej kategorii wagowej się biją. Przecież to, tacy ludzie to ledwie sięgają innym przeciwnikom, którzy mają 10 bądź 20 metrów więcej. Mateusz, już a przyjąłeś jeden z ciosów, czułeś w ogóle, że przyklęknąłeś? Czy, czy już nie pamiętasz tego? E, chyba z pięć razy zatańczyłem, e, było ciepło, e, ale pomyślałem, że no nie mogę się poddać. I tutaj gadam o walkach mistrzowskich i o tym, żeby trenować jak mistrz e, i co, bym się w którejś ludzie ugiął. No, nie, nie lubię rzucać słów na wiatr i chciałem udowodnić, że jestem nie do złamania noga cała, bo on bardzo niewdzięcznie blokował lowkiki yy, kolanem, gdzieś piszczelem, Ty, a tych lowkików sporo wyprowadziłeś. Yy, ogólnie jest bardzo mocno zbita noga. Myślałem, że po początku będzie dużo gorzej, ale już stoję na nogach, więc też nie jest tak źle. Ale to nie tak, że on bronił tych yy, kopnięć. Ja uważam osobiście, że ja je źle wyprowadzałem. Yy, dobrze zadany lowkick jest yy, w punkt, a ja tam raz na kolano, oraz yy, kończyłem palcami, yy, źle wyczuwałem dystans, a później się już na chama leciałem. Czułem, że on tam Tą, tą nogę ma zbitą i że sobie złamiecie złamie złamiecie, no ale. Mega szacunek dla przeciwnika. Cieszę się, że taki mi się trafił, i dzięki temu też mogę pokazać na jakim jestem poziomie. Na dzień dzisiejszy mogę, e, sami widzieliście w końcu, zweryfikowałem swoje umiejętności i sami oceniacie, czy jestem na poziomie mistrzowskim, czy nie. Z każdą kolejną rundą, kiedy on nie chciał się poddać, ty w swojej głowie miałeś taką myśl, że muszę znaleźć jeszcze inny sposób, jeszcze inną drogę, aby go złamać, czy e, cały czas mieć tylko jeden plan w głowie? E... Ja miałem bardzo dużo myśli na no, sekundę mi przemijały y, i te takie y, złe Poddaj się, daj sobie spokój, po co ci to, odpuść sobie, przecież nic się nie stanie, a nagle nie, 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 nie złapie mnie, nie mogę sobie pozwolić, e, trzeba udowodnić klasę i w drugą stronę i tak, a tu knockdown, zaraz, zaraz jakiś cios dostanę, a później on się uginał, już był coraz słabszy, dobra to lecę z tym i tak na okrągło, walka z samym sobą, e, ja tutaj głównie mam z tym problem na tą chwilę. Powiedz, bo kilka razy było blisko dopięcia do tego duszenia z zapleców. Jak blisko to było w ogóle? Ty czułeś, że możesz i gdzie były ewentualnie błędy, że nie udało się tego dopiąć? Żadnego kończenia nie, nie miałem blisko. Doskonale się bronił, fenomenalny parter. Może nie fenomenalny, bo pewnie te grapplingowo tutaj bym go zdominował, ale na tyle jest ciężko, że jednak był spocony Śliski. To jednak stres nie pozwala na tak łatwo e, dopinać te dźwignie, e, samym się na treningach naprawdę te wszystkie pozycje robię e, sobie z ogromną łatwością, a tutaj dzisiaj mi nie wyszło, e, ta balacha za pleców, ja ją robię, naprawdę zapytajcie się wielu kolegów klubowych, że ona wchodzi mi jak masełko, ja pytam się, która ręka, lewa, prawa, mów ja, ja i tak wyciągałem, a tutaj e, pełen szacun dla przeciwnika. Kapitalnie wykorzystywał siatkę w tym pojedynku, wiele osób na to zwróciło uwagę. Po prostu szukał jej i było wiadomo, że, że, że za chwilę ją wykorzysta. Chyba też za to mu się należy szacunek. Widać, że ma to przepracowane. Jest to prawdziwy zawodnik MMA, który widać, że nieraz ćwiczył to pod siatką, miał to wytrenowane. Ja to czułem, i tak naprawdę nie miałem na tamtą chwilę pomysłu. Zrywałem, sam odpuszczałem trzymanie tego, żeby się sam nie zajechać. A w stójce, przepraszam, nie była na tyle groźny, W sumie był bardzo groźny, ale nie miałem też jakiejś alternatywy. No ale ciebie też trzeba docenić, bo to jest bardzo cenna lekcja i tego jednak, bo tak chwalimy go tutaj cały czas, tak, cały chwalimy, czas. ale trzeba ciebie pochwalić. No bo po, pokazałeś klasę na przestrzeni pięciu rund. Myślę, że to jedna z naj, najcenniejszych, jeśli nie najcenniejsza walka w twojej karierze. E no, jest taka szansa. Z prostej przyczyny, jest to przerobione 5 minut. Chociaż ja sądzę, że z Kajkiem Brito było dla mnie też bardzo taka owocna walka. Ale tutaj sądzę, że rzeczywiście masz rację. Bardzo dużo się nauczyłem. Więc. Tak. A powiedz proszę, czy trener Bagiński w przerwach między rundami miał tę świadomość, że w twojej głowie panuje istna sinusoida emocjonalna, jak tu wcześniej nam powiedziałeś? Sądzę, że tacy, są, tacy trenerzy jak Piotr Bagiński... O dziękuję, to jest dobry pomysł. Hmm. Martyny Trzymaj już sobie. Tak zrobię. E tak, czyli trenery Karol Habros czy Piotr Bagiński są to tak topowi trenerzy, że oni są, są świadomi tego. Sami doświadczyli jako zawodnicy oraz jak trenerzy, jako trenerzy, że takiemu zawodnikowi różne przychodzą myśli do głowy i to są, i oni są po to, żeby mnie trzymać w ryzach, zmotywować, dopingować i że tak powiem, nieść. Powiedz kondycyjnie, jak to wyglądało z twojej pozycji, bo po pierwszej rundzie wydawało się, że gdzieś tam napompowałeś tego tlenu i, i tak ten oddech ciężko wracał. Dopiero później gdzieś się. Z czego to wynikało? No, z tego, że myślałem, że go złamię w tej pierwszej rundzie. Zaskoczył mnie, źle, wykalkulowałem. Też z kolei sami zobaczcie, że ja większość rund wygrywałem w pierwszej rundzie i też tak powiem czułem się swobodnie i nie, nie wykraczałem poza inne. W trzeciej czy czwartej rundzie już myślałem sobie, dobra, już jest mój, wygrałem te wszystkie trzy rundy. I to jest bardzo nieprofesjonalne z mojej strony, bo nie można kalkulować, czy kalkulować, nie można myśleć, że się wygrało jakieś rundy, bo jednak sędziowie mogą mieć co innego w głowie i na kartach, więc troszkę poleciałem na, na skróty. I co, na szczęście czwartą, piątą rundę Przeciągnąłem, yy, przeciwnik też jakby nie narzucił swojego tempa, tylko ja i tak trwałem do końca. A przed y, zaczęciem walki, czy czegokolwiek miałeś jakieś obawy przed wejściem do klatki czy czegoś? Czy raczej nie miałeś takiej nastawienia co do swojego przeciwnika, wiedząc, że się z nim nigdy nie walczył, czy coś? Yy, za każdym razem mam jakieś tam wątpliwości, jest to ogromny stres. Yy, z z walki na walkę, coraz bardziej z tym obcuję i, tak jak się mówi, zbieram doświadczenia. Mateusz, no musimy trochę uśmiechu do tego wywiadu wprowadzić. Czy jak robisz walkę z cieniem, to puszczasz sobie te kawałki, do których później wychodzisz do klatki, bo robisz to w rytm, jak stoisz przed wejściem do klatki i od razu myślę, że nie tylko moja buzia się uśmiechnęła. Czasem dla rozluźnienia tak robię. Trzeba troszkę fanów rozweselić i pokazać im trochę show. Mateusz, Ty przewalczyłeś już tak naprawdę przez wszystkie plansze, czyli, czyli te walki, które kończyłeś szybko, teraz udowodniłeś swoją klasę sportową. Tu też moja propozycja na rywala, to na przykład Oron Halon, Izraelczyk, który ma rekord 16 do 1, ma coś wspólnego z capoeirą, czarny pas, jiu-jitsu. Czy Ty już czujesz, że tutaj zostało zrobione już wszystko Ale... na tym europejskim rynku? Ale to już, przepraszam, bo tak trochę, sugerujesz mi kolejnego przeciwnika? Czy? Tak, i pytam, czy ty. No, masz z nim pomoc. kontrakt. I po co? Na razie e, dajcie mi chwilę odpocząć. Przecież ja teraz jestem po walce i na, tego zawodnika nie znam i o tym nie myślę. Dajcie mi odpocząć. Jest naprawdę ciężki bój stoczyłem jestem przeszczęśliwy, ale też z drugiej strony troszkę cierpię w tym momencie. Będzie siła, to, żeby świętować, chociaż trochę? Na pewno się z nie czuję, ale czy będzie siła? No to zobaczymy. Nie jest teraz lekko. Bardzo bym chciał pójść na after, ale schodzenie nie jest tak kolorowo. Choć myślałem, że będzie gorzej. Muszka no, jest lekko zbita, na pewno jakieś na środki przeciwbólowe będą. Mamy nadzieję, że będą inne. Z lodem. Zobaczymy. A co? Napijesz się ze mną czy co? Jak zaproponujesz? To co, trzeba pójść, nie? Dogadamy się. O, zawsze obgadałem jak ostatnio, co? Tak miło sobie siądziemy i wiesz, to taka bajerka będzie luźna. No to już gratulacje, bo to naprawdę była cenna lekcja tutaj dla Ciebie w hali Orbita. Dziękuję bardzo i bardzo się też cieszę, że e, wszyscy mi kibicujecie, jesteście zadowoleni z mojego występu. E, mnie to nieśmotywuje motywuje do kolejnego rozwoju i pokazywania klasy. Dzięki, gratulujemy, gratulujemy. Dziękuję. gratulujemy. Dziękuję bardzo.